Noworoczny koncert organizowany przez Stowarzyszenie Ruch Rozwoju Regionu to jedna z tradycji kulturalnych miasta Nysy. Tradycją jest także miejsce organizacji koncertu, czyli Nyski Dom Kultury, jak też jego charytatywny charakter. Stowarzyszenie Ruch Rozwoju Regionu działa już od dekady, w tym prowadzi szeroko zakrojoną działalność kulturalną i charytatywną.
Stowarzyszenie zajmuje się różnymi y, rzeczami, właściwie tak, kulturą, sztuką y, i, i promocją kultury, i pomaganie y, słabszym, i pomaganie przedsiębiorcom, i różnymi innymi bardzo wartościowymi rzeczami.
But if you say Havana and I say Havana, you say banana and I say banana. For we know.
Koncert noworoczny to jedna z inicjatyw stowarzyszenia, która zdobyła uznanie mieszkańców.
Z roku na rok spotykamy się z coraz większą, większym zainteresowaniem ze strony mieszkańców, aczkolwiek nie tylko mieszkańcy gminy Nysa czy powiatu Nysa, ale o tym koncercie już wiedzą w całym województwie opolskim i nawet w kraju.
Część zebranych środków została przeznaczona na pomoc Nyskiemu Hospicjum.
Myślę, że będę wyrazicielem również podziękowania za ten właśnie, za tą pamięć, za, za tą ofiarność, podziękowania w imieniu naszych pacjentów, w imieniu ich rodzin.
Oh, I got plenty of nothing and nothing's plenty for me.
Już po raz drugi Nysa gościła orkiestrę ze Szkoły Muzycznej w Leśnicy.
W różnych miejscach, w których są sale koncertowe, zawsze robimy to zgodnie ze swoim planem i Nysa również jest na naszej drodze, że tak powiem, koncertowej, noworocznej koncertowej drodze.
Orkiestra składa się z uczniów szkoły muzycznej, którzy dopiero rozpoczynają artystyczną karierę, ale już wzbudza zachwyt publiczności, jak też profesjonalistów, którzy wzięli udział w koncercie.
Współpraca z dziećmi to są uczniowie szkół muzycznych pierwszego stopnia, to są małe dzieciaczki, które grają na poziomie profesjonalistów z filharmonii. Profesjonalista wykształcony to jest dwadzieścia lat ćwiczenia, a te dzieci często mają instrument drugi rok w rękach i one tak grają fantastycznie. To jest sama przyjemność móc z takimi osobami współpracować na scenie.
Młodzi muzycy pod batutą doświadczonego dyrygenta co roku przygotowują nowy repertuar, a to wymaga wiele pracy.
Muszę powiedzieć, że tego poświęcenia i czasu, który młodzież musi jednak poświęcić, jest bardzo dużo.
No i w każdej wolnej chwili de facto robimy jakieś zgrupowania, wyjazdy szkoleniowe, warsztaty, żeby tylko nadrobić czas i no, zrobić nowy repertuar.
Koncert został wzbogacony występem tanecznym, wspaniale wpisującym się w klimat wydarzenia.
Ten rytm sam tworzę, muzykę, którą wystukuję butami, tworzę sam, więc to jest fajne dla każdego, i dla młodego, dla seniora, dla studenta.
Nyska publiczność jak zwykle okazała się niezawodna.
Specyfika tej ziemi, ziemi nyskiej, gdzie społeczność jest bardzo otwarta, społeczność żyje takim koncertem i bardzo chętnie przychodzi na takie koncerty, szczególnie jeżeli są w takim charakterze charytatywnym.
To właśnie dzięki nyskiej publiczności organizatorzy czują się docenieni i czerpią inspirację do dalszych działań.
Te aplauzy, które otrzymujemy, to jest coś, jak powiedziałem w czasie koncertu, to jest dla nas nagroda. Uśmiech publiczności, szacunek, jakim spotykamy się po tych koncertach, koncertach ze strony zarówno mieszkańców, jak i instytucji i tych osób, którym udzielamy tego wsparcia. To jest dla nas ta nagroda.
Pomagaj i baw się dobrze. Tak można by podsumować to przedsięwzięcie i oby jeszcze więcej takich przed nami.
Choć mi się głos troszeczkę łamie, choć nie wyglądam jak przystoi damie, tu głupi żart, zbyt głośny śmiech, w tym stanie ciała to nie grzech. Jak miło, jak błogo, aż przyznać się wstyd.